Witam wszystkich. E, To będzie tylko kilkuminutowy odcinek, bo chcę wam powiedzieć, że em, mam nowe odkrycie. Pamiętacie, jak e, e, pusz, wypuściłem na YouTube'a ten odcinek z Buzdyganem? E, Pamiętacie tą miejscówkę, tu gdzie wszystkich biłem i ten? No to odkryłem coś lepszego. Buzdygan można zwiększyć na jeszcze więcej zaklęć, które na przykład niektóre nie działają. Teraz właśnie jak wezmę ten buzdygan i mam, no to z uderzenia niezbyt się różni, tym wyżej, tym ten, ale zaklęcia na niego z... <laughs> niektóre nie działają. E, to nawet nie jest połowa zaklęć, no zobaczcie, jakie są zaklęcia i to nawet nie jest połowa. Wszystkie tam są na... Us... nie pokazuję ich już, tak się ten. Następne nowe zaklęcie to też się przenosi do góry i nie widać. Nawet są zaklęcia, które na przykład nie działają. Bo na przykład e, kiedy jest na stopach. Jak niby mam buzdygan nałożyć na stopy? Plus jeden do sprawności ruchu w wodzie. No, no nie da tego się na nogach. Kiedy na nogach? Plus zero przecinek czterdzieści pięć prędkości skradania się. No też się nie da. Ale zaklęcie jest. Kiedy na głowie? Plus trzy do premii tlenowej. Jak niby ma mi się to udać? Plus czterdzieści procent prędkości wydobycia pod wodą. Jak mam buzdyganem coś wykopać? Kiedy noszony? Minus sześćdziesiąt od czasu płonięcia. No to chyba zadziała, ja tam nie wiem, ale to jest potężna broń. Prem resztę wszystkich zaklęć nie działa, więc dziękuję, zostawcie lajka, jeśli o tym wiedzieliście, że buzdygan tak się da. I żegnam. Pa, pa.